Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Przyszła wiosna, zboża się zielenią. W dzisiejszym odcinku spotkamy się z Kubą i z Przemkiem. Chcemy pokazać Wam, jak zabezpieczyć tego typu pole przed leśną zwierzyną, czyli spróbujemy budować ogrodzenie elektryczne. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Budowa ogrodzenia elektrycznego, które miałoby zabezpieczyć pole przed dzikimi zwierzętami, jest generalnie proste, chociaż być może są jakieś elementy, które są bardzo ważne i na które trzeba zwrócić uwagę. Czy są takie rzeczy, przy budowie których ludzie popełniają bardzo dużo błędów?
Tak, szczególnie należy zwrócić uwagę na słupki początkowe, słupki narożne czy słupki bramowe. Słupki te powinny być szczególnie stabilne, ponieważ to na nich będziemy opierać jakby szkielet naszego pastucha. Między tymi słupkami stosujemy napinacze, sprężyny naciągowe, dlatego ważne jest, żeby takie słupki były szczególnie stabilne. Możemy tutaj wykorzystać czy to słupki drewniane, słupki betonowe. Dzisiaj wykorzystamy słupki drewniane o średnicy 10 cm i wkopiemy je na głębokość około 60 cm.
A więc to wszystko tak naprawdę wygląda podobnie, jakbyśmy budowali ogrodzenie gdzieś koło domu, czyli też te wszystkie narożniki, te wszystkie najważniejsze podpory muszą być dobrze zakotwiczone w ziemi, żeby później cała konstrukcja nam się dobrze trzymała.
Dokładnie. Te słupki, o których teraz mówimy, to tak naprawdę podstawa, najważniejsza rzecz w całym ogrodzeniu.
No tak, tutaj stoimy koło takiej fajnej maszyny. Nie każdy może ma taki świder na podorędziu, ale dużo kół łowieckich ma w swoim gronie osoby, które są zulowcami, tak, które też często budują jakieś ogrodzenia w lesie. I myślę, że przy wykorzystaniu takiego urządzenia to idzie w miarę szybko.
Tak, oczywiście. Szczególnie polecamy, nawet jeżeli ktoś nie posiada tego, wypożyczyć takie urządzenie, ponieważ przyspieszenie pracy dzięki właśnie tej wiertnicy jest naprawdę ogromne. W ciągu godziny jesteśmy zrobić, ja wiem, 50 słupków bez problemu.
Okej. No a tak co? Łopata i poszedł.
Dokładnie.
Dobrze.
Rozumiem, że mamy tutaj kolegę, pomocnika, który pokaże nam, jak to właściwie wykopać, zamontować wszystko, a my będziemy się przyglądać i porozmawiamy o tych aspektach, jak to wszystko powinno wyglądać.
Dokładnie.
No dobra, to startujemy maszynę. Parę sekund i po prostu dziura idealna wykopana. Za chwilę kolega zamontuje słupek. I teraz pytanie odnośnie tego słupka. Czy ten słupek powinien być z jakiegoś konkretnego drewna? Czy macie jakieś sugestie?
Znaczy, większych sugestii tutaj nie mamy. Ważne, żeby słupek był zabezpieczony przed warunkami tutaj trudnymi, jakie panują w glebie. Także zalecamy, żeby był on tutaj zaimpregnowany odpowiednio. Wiadomo, dłuższą żywotność będą miały słupki betonowe, z którymi nic się nie będzie działo nawet przez wiele sezonów. Znaczy, zalecamy, żeby w przypadku ogrodzenia przeciwko dzikom słupek drewniany czy też słupek betonowy był oddalony o około 25, czasami 50 metrów. W naszym dzisiaj, przy budowie naszego ogrodzenia, rozstawiamy słupki co 25 metrów.
Co 25 metrów. Jesteśmy na polu, przy lesie, a więc wszędzie tutaj mogą pojawić się i dziki, i jelenie, sarny, ale generalnie rzecz biorąc chyba największe szkody w tym momencie robią no, dziki, tak? Na polach.
Zgadza się. Przy tym polu problemem są również sarny, dlatego zdecydowaliśmy się na zastosowanie tutaj słupków pośrednich z włókna szklanego. Słupki te są niezwykle giętkie, nie ma możliwości ich złamania, co jest szczególnie dużą zaletą. Złamanie słupka w przypadku słupków polipropylenowych, tych białych plastikowych, no, zdarzało się dość często, gdy sarna wpadła z rozpędu w linię ogrodzenia. W tym wypadku nie ma tego problemu.
Czyli są trwalsze. No dobrze, no to poczekamy, aż kolega zamontuje kolejny słupek i później zaczniemy robić całe ogrodzenie, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
Czyli na czym to będzie polegało?
Rozpoczniemy od montażu izolatorów na słupkach początkowych, następnie izolatory przelotowe już na słupkach przelotowych drewnianych. Rozciągniemy linkę, taśmę i na koniec zamontujemy już słupki z włókna szklanego oraz napinacze.
No dobrze. Wygląda na to, że czeka nas troszkę pracy. Teoretycznie mamy jednego pomocnika, ale chyba trzeba będzie samemu też zakasać rękawy i spróbować pomóc przy budowie chociażby pewnego odcinka tego ogrodzenia.
Trzy słupki, które będą wyznaczały nam kawałek ogrodzenia, już są wkopane. A teraz musimy zabrać się za przykręcanie izolatorów początkowych, a więc tych elementów, które pozwolą nam później rozciągnąć linkę, która będzie zabezpieczała właśnie pole przed dzikimi zwierzętami. No, musimy dobrać odpowiednie wysokości, odpowiednie miejsca, w których to przykręcić i zrobić to na tyle trwale, że nawet jeżeli wpadnie w takie ogrodzenie jakaś dzika zwierzyna, to ten izolator nie zostanie wyrwany, no i ogrodzenie będzie nadal spełniało swoją funkcję. A więc co? A więc zabieramy się za kręcenie. Chyba wytrzyma. Te izolatory u góry to są do taśmy. A te, co na tej lince zaczepiliśmy na dole, do czego one będą służyły?
To są izolatory startowe do linki stalowej. Są one niezwykle wytrzymałe, dzięki czemu możemy w bardzo dobrym stopniu napiąć linkę stalową.
Okej, a dlaczego ich nie mocujemy też jakby na stałe, podobnie jak tych tutaj związanych właśnie z taśmą?
Tu chodzi tylko i wyłącznie o ich konstrukcję, nie posiadają one żadnego wkrętu. Mocowane mogą być, tak jak widać, za pomocą linki stalowej, nakładane po prostu na słupek. Łatwo wtedy zmienić też wysokość. No i tak jak mówiłem, wytrzymałość jest tutaj bardzo wysoka.
Łatwiej wtedy dopasować to, bo na przykład wczesną wiosną mamy dziki, które są małe, warchlaki, inne rzeczy i żeby one też nie przechodziły, więc łatwo możemy sobie wtedy wysokość tego drutu dopasować do naszych potrzeb.
Tak, podobnie jak jest z regulacją na słupkach z włókna szklanego. Na tej samej zasadzie za pomocą nakrętki łatwo zmienić właśnie wysokość prowadzenia linki czy drutu.
Okej, a te w związku z tym, że dotyczy to zwierząt wyższych, a więc jeleni, sarny, daniela, czy nawet łosia, no to mogą być po prostu, albo muszą być zamontowane troszkę wyżej. No a gdyby one tak tam u góry też się poruszały, jak te na dole, no to łatwo byłoby po prostu o to, że to ogrodzenie by nam zjechało w dół. A tak mamy kilka zabezpieczeń na jednym słupku.
W trakcie montażu niezwykle przydatna jest nakładka na wkrętarkę, która pozwoli w szybki sposób wkręcić izolatory. Znacząco przyspiesza to pracę przy budowie ogrodzenia. Nakładka jest uniwersalna, pasuje do izolatorów do taśmy, a także do izolatorów do linki stalowej.
Kuba, jak widzę, to nie zawsze wykorzystujecie różnego rodzaju narzędzia typu wkrętarki, nawiercarki i inne rzeczy. Czasami trzeba też trochę użyć siły fizycznej. Bo widzę, że kolega tutaj po prostu zabawił się niczym Gustlik, tylko w drugą stronę, bo Gustlik wyciągał gwoździa, a tutaj kolega wkręcał nam coś właśnie w słupek. Co to jest? Bo to jakieś rolki takie niczym nie wiadomo do czego.
Dokładnie, są to... Dokładnie. Jeżeli chodzi o izolatory narożne, nie ma do tego dedykowanej nakładki na wkrętarkę. Musimy tutaj popracować ręcznie. Jak było widać, no nie stanowi to większego problemu. Narożników w ogrodzeniu zwykle jest kilka, czy też maksymalnie kilkanaście, dlatego nie powinno to być zbyt dużym utrudnieniem. Izolatory te posiadają obrotową rolkę, jak widać, która tak naprawdę pomaga nam utrzymać ogrodzenie w ryzach, że tak powiem. Dzięki temu, że ta rolka jest obrotowa, linka czy też taśma pracuje w momencie kontaktu zwierzyny z linią ogrodzenia. Cała linia wtedy pracuje, nie zrywa się tak szybko, słupki zostają na swoim miejscu, izolatory nie pękają. Także tak to wygląda.
To wszystko jest pomyślane. Każdy element takiego ogrodzenia ma swoje zadanie. I jak widzicie, to nie wystarczy zwykły, prosty izolator, kawałek czasami jakiejś gąbki czy jakiegoś plastiku, węża, tak jak gdzieś tam gdzieniegdzie nawet kiedyś to robiono, wkręcić, żeby to się trzymało, bo to będzie po prostu nietrwałe.
Węża.
Bierzmy przykład z profesjonalistów i wykorzystujmy te wszystkie elementy, które są dedykowane koniecznie właśnie temu, aby to ogrodzenie spełniało swoje zadanie.
Kuba, widzę, że to kręcenie Wam całkiem nieźle idzie, a teraz mam takie jedno pytanie. Bo mówiłeś, że czasami do budowy takiego ogrodzenia warto wykorzystać betonowy słupek. I powiedz, i wtedy też tak ręcznie wkręcacie?
<laughs> Oczywiście nie. Wtedy nawiercamy otwór i za pomocą kołka rozporowego wkręcamy izolator w kołek. Nie ma problemu <laughs> również.
A nie dał się wkręcić, a myślałem, że z tym betonem to nie wyjdzie, że też można ręcznie. No ale jednak na wszystko są sposoby. I kręci się. No i ostatni słupek przygotowany do tego, żeby działać dalej. Jak to chłopaki w żargonie takim swoim mówią, co teraz będziemy robić? No jak to co? Teraz będziemy ciągnąć druta, nasz drut, który musimy rozciągnąć między tymi wszystkimi słupkami. No i proszę się nie śmiać, bo to jest ciężka robota. Mamy słupek początkowy, z którego będą wychodzić i taśmy, i drut, który dalej będzie tutaj przymocowany do specjalnego napinacza. Dobrze powiedziałem, Kuba?
Tak, sprężyna amortyzująca.
Sprężyna amortyzująca. Ale zanim to wszystko zamontujemy, to mam pytanie. Jakie parametry powinien mieć taki drut? Czy każdy drut generalnie, który przewodzi generalnie prąd, nadaje się do tego, aby zamontować go na ogrodzeniu właśnie elektrycznym? Czy on powinien mieć pewnego rodzaju cechy? Czy, nie wiem, są różne rodzaje drutów, tak? No bo widziałem taśmy o różnych kolorach, więc one też zapewne różnią się swoimi parametrami, jakimiś właściwościami, ale czy moglibyśmy dwa słowa właśnie powiedzieć na temat tych wszystkich takich newralgicznych rzeczach, no bo tak naprawdę ogrodzenie no, stanowi ta taśma albo ten drut.
Dokładnie. W przypadku ogrodzeń na dziki zalecamy stosowanie nie drutów, a linek stalowych. Linki stalowe różnią się przede wszystkim wytrzymałością na zrywanie. Zwykły drut, przykładowo o średnicy 2 mm, ma zrywanie na poziomie 50 kg. W przypadku linki stalowej jest to 360 kg.
Także jest to pierwsza zasada. Jeżeli chodzi o oporność, czyli o to jak długie ogrodzenie możemy zbudować przy pomocy linki, to jest to praktycznie zerowa oporność. Także możemy tutaj naprawdę wiele kilometrów ogrodzenia stworzyć.
A jeśli chodzi o drut, wtedy jest...
Również jest podobna oporność, bliska, bliska zeru. Także są to idealne przewodniki, jednakże różni je wytrzymałość na zrywanie.
I to jest jakby podstawowy taki parametr, który może różnicować cenę.
Tak, oczywiście. W parze z wytrzymałością rośnie nam również tutaj cena zakupu. Jednakże no, przy budowie pastucha, gdzie no, te koszty i tak ponosimy, zalecamy no, wybór droższej linki, ponieważ zaoszczędzimy tutaj na własnym czasie. Jeżeli będziemy mieć drut, przewód będzie zrywany. Koszty dojazdu, napraw, to wszystko musimy wziąć pod uwagę.
Dobrze, a co jeśli chodzi o linki? Czym taka, znaczy linki, taśmę. Czym taka taśma powinna się charakteryzować, żeby była dobra?
W przypadku taśmy patrzymy na druciki ze stali nierdzewnej, które są wplecione równolegle przez całą taśmę. Zasada jest taka, im grubszy drucik, tym niższa oporność, także tutaj również wtedy możemy zbudować lepsze, dłuższe ogrodzenie przy pomocy tej taśmy. Na naszym ogrodzeniu mamy zastosowaną taśmę o tutaj szerokości 12 mm. Posiada ona 5 drucików o średnicy 0,2 mm każdy. Posiada oporność w granicach 4 ohmów na metr. Jest to taśma o dobrych parametrach. Nasze ogrodzenie nie jest długie, dlatego nie braliśmy tutaj taśmy o niższej oporności, ponieważ nie było takiej potrzeby. Jak widać, biało-niebieski kolor, jest on bardzo dobrze widoczny tutaj przez dziką zwierzynę. Mówimy szczególnie tutaj o sarnach czy jeleniach. Kolor niebieski jest raczej tutaj dobrze widoczny na tle czy to pola, czy lasu, dlatego go dzisiaj wybraliśmy.
Niebieski, no jest to taki kolor, który jest bardzo łatwo zauważalny przez tą zwierzynę. Czy ta taśma o szerokości 12 mm jest, jakby to powiedzieć, najbardziej odpowiednia? Czy warto zastosować, nie wiem, szersze taśmy? Czy to też ma jakieś znaczenie?
Na pewno szersza taśma być może byłaby lepiej widoczna, jednakże musimy wziąć pod uwagę, że szersza taśma pracuje na wietrze. To też przy długich ogrodzeniach, gdzie no, nie ma nas codziennie, prawda? Musimy wziąć pod uwagę, że ta taśma będzie pracować. Taśma 12 mm naszym zdaniem jest w zupełności wystarczająca. Tak jak powiedziałeś przed chwilą, niebieski kolor daje radę.
No to okej. Na samym początku, kiedy montowaliśmy tutaj tą taśmę, trzeba pamiętać o tym, żeby założyć ten napinacz, tak, do taśmy, nie izolator, tylko napinacz, żeby nie trzeba było później od drugiego końca go przeciągać tutaj w tą stronę. Więc pamiętajcie o tym, że Na samym początku, żeby to napinanie było tutaj gdzieś blisko. Tak samo jak te amortyzatory sprężynowe czy napinacze, jak ja to wcześniej powiedziałem, też są na samym początku. Czy później po drodze też wykorzystujemy tego typu urządzenia, które pomagają nam to napinać, czy to wystarczy tylko gdzieś tam w pobliżu słupka, żeby to było?
Znaczy najczęściej napinacze montujemy w pobliżu słupka stabilnego, czyli słupka drewnianego. W przypadku taśmy nie ma potrzeby tutaj dużej ilości napinaczy. W przypadku linki stosujemy napinacze kołowe, które linka jest cięższa, także musimy ją częściej napinać.
Okej, tym bardziej, że też pod wpływem temperatury, zmieniających się parametrów, ona też zacznie pracować, tak? Będzie bardziej gorąco, będzie troszkę bardziej rozciągliwa, tak? Zrobi się chłodniej.
W jakimś stopniu tak, ale
No, tak jakby chociażby nawet tory tramwajowe, czy linie wysokiego napięcia. Czasami widzimy w wakacje, że one też uginają się i są coraz, coraz niżej. No dobrze, czy te linki stalowe, które będą stanowiły nam też zabezpieczenie, właśnie główną część tego ogrodzenia elektrycznego, też jest ich kilka rodzajów, w sensie, nie wiem, średnicy, grubości i tego wszystkiego i mówię, że oporność to jakby wszystkie mają bardzo podobną, ale tutaj jeśli chodzi o grubość, średnicę i tego typu rzeczy.
Tak, jednakże najczęściej przy budowie pastucha elektrycznego stosujemy linki nieprzekraczające 2 mm. Z uwagi na to, że wytrzymałość rzędu 360 kg jest wystarczająca. Możemy zastosować linki grubsze, tylko no już gubi to sens, ponieważ no, możemy mieć linkę 3 mm, 4 mm, jednakże w przypadku kontaktu nie wytrzyma nam inny element tutaj ogrodzenia, powiedzmy pęknie izolator czy słupek. Dlatego najbardziej optymalnym wyborem są właśnie linki do 2 mm, ewentualnie linka 1-2 mm też jest dobrym wyborem.
I teraz jeszcze, zanim zaczniemy rozciągać to ogrodzenie, jedno pytanie. Czy to ma znaczenie, skąd pochodzi zasilanie, jeśli chodzi właśnie o te linki i taśmy? Czy jeżeli mamy zasilane ogrodzenie na przykład z akumulatora, czy też z jakiejś baterii słonecznej, a co jeśli mamy ogrodzenie, które mamy gdzieś blisko swoich zabudowań i wtedy korzystamy z prądu, który jest w sieci? Czy to też ma znaczenie, jaki materiał do budowy powinniśmy użyć?
Jak najbardziej. W przypadku stosowania tutaj czy to taśmy, czy plecionek, czy linek, kolejny raz patrzymy na oporność. Jeżeli zakupimy słabej jakości elektryzator o niskiej mocy i to połączymy ze słabej jakości taśmą, która posiada dużą oporność, skuteczność tego ogrodzenia będzie niska. Ten impuls będzie gubiony, tłumiony gdzieś na tej linii. Inaczej ma się to do rzeczy w przypadku mocnych elektryzatorów o wysokiej energii impulsu. Wiadomo, najlepiej będzie on się sprawdzał również na przewodach o niskiej oporności, ale również no, poradzi sobie w jakiś sposób na gorszej jakości taśmach czy plecionkach.
Czyli jeżeli chcielibyśmy użyć gorszej jakości materiału w sensie linki albo taśmy, no to musimy mieć świadomość, że potrzebujemy jakby większą energię tego prądu, czyli jeżeli to będzie prąd na przykład z sieci, to wtedy, no nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, przyoszczędzimy troszkę, możemy przyoszczędzić lekko na lince i taśmie, czy to też minie się jakby z celem do końca.
Prawda jest pewnie gdzieś po środku, wszystko zależy od tego, jak długie ogrodzenie budujemy, ponieważ no, jeżeli jest to ogrodzenie powiedzmy do kilometra, 2 kilometrów, to jakość tej taśmy jest drugorzędnym parametrem, na który powinniśmy patrzeć. Natomiast jeżeli ogrodzenie ma kilka czy kilkanaście kilometrów, no to wybór dobrej taśmy, czy plecionki, czy linki no jest kluczowym, tutaj ma kluczowe znaczenie.
A więc nawet wybór wszystkich elementów, które stanowią całość, jeśli chodzi właśnie o ogrodzenie takie elektryczne, jest bardzo ważny i trzeba się zastanowić nad tym, jaki efekt chcemy osiągnąć. Często pieniądze, które zainwestujemy na początku, będą nam się bardzo mocno zwracały, chociaż jeszcze nie wiemy, jakie to są koszty, ale niedługo się dowiemy.